Cześć, dzień dobry, z tej strony Magister Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Oczywiście witam Was tak pierwszy i ostatni raz, ponieważ to taki mały znak, że udało się, obroniłam się i będę teraz nadrabiała wszystko, co mam do nadrobienia na kanale, czyli tak, mini domek w tym jest, także spokojnie, niebawem to się wszystko uda. I powiem Wam tak jeszcze, że będę planowała wprowadzić jakiś plan kanału, nie wiem jeszcze na czym on będzie polegał, ale to wszystko na spokojnie wkrótce się okaże. Dzisiaj tradycyjnie widzimy się na mojej reakcji na najnowszy dodatek. Mam nadzieję, że ten zwiastun będzie długi, a my będziemy naprawdę pozytywnie zaskoczeni. No mam taką nadzieję, mam nadzieję, że nie, nie zawiedziemy się, bo naprawdę wszyscy zauważam, że mamy bardzo, bardzo wysokie oczekiwania, tym bardziej, że zostało wspomniane coś o wsi. Także mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że wszystko będzie po naszej myśli. Ja obawiam się, że po prostu jedyna rzecz związana ze wsią to będzie miasto i coś jeszcze dookoła tego, a nie właśnie takie typowo wiejskie życie, no ale zaraz to się okaże, bo naprawdę zostało tylko trzydzieści sekund i będziemy wszystko wiedzieć. Oczywiście czekam na wasze komentarze, co wy sądzicie o tym rozszerzeniu. Ja jeszcze nie wiem, wy jeszcze nie wiecie, ale jak już może u mnie oglądacie, to już pewnie wiecie. Dobra, lecimy, tradycyjne odliczanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, no to lecimy. Dobra, zaczyna się fajnie, okej. Dobra, widzimy tutaj uwielbienie z naturą. Trochę mi się to skojarzyło z Królewną Śnieżką. Czy tam pie... ptak zrobił kubkę? Dobra, zaczyna się ciekawie. Otoczenie jest fajne, mamy tutaj e, zające, zobaczcie. E, no wygląda to otoczenie fajnie, naprawdę. O, nasza kochana bohaterka wróciła. I teraz spójrzmy na to, co tutaj się dzieje. Czy to będą jedyne zwierzątka, jakie dostaniemy teraz? Dynia, okej. Czyli e, tak jak trochę... Obs- Lama, zobaczcie. Tak! Tak, no to jest, to jest fajne. Zobaczcie, kurki. Tak jest. Świetnie, ale te zajączki są bardzo urocze. Dobra, jest naprawdę, jest naprawdę... Do... Lis nawet? Nie. Nie, no poważnie?
Lama, lis, zające? Normalnie jaja jak berety. I zobaczcie, będzie można zbierać jajka? Krowy! Tak jest! Mamy to, na co wszyscy czekali. Mamy krowy, jeszcze konie i w ogóle wszyscy będą spełnieni. Ja ciesz nie mogę. Dobra, co tu dalej? Jaja jak berety normalnie, słuchajcie. I w ogóle to otoczenie wygląda bardzo fajnie. Zobaczcie, są takie stoiska jakby e, nowe. Czy to będą jakieś konkursy na najlepsze warzywko? Też by to było na pewno bardzo, bardzo fajne. O, no i wygrał z tą dynią wielką. Okej. No te ptaszki w ogóle fajnie, że są takie bardzo bliskie, tak? No, a tak kury? <laughs> A tak kury. Ale te zajączki to naprawdę... To otoczenie, powiem wam, że też jest naprawdę ciekawe. No. Kury, krowy, zające, lama. Dobra, więc jak widzicie, premiera dwudziestego drugiego lipca, więc to jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu, bo ponad miesiąc, powiem wam szczerze, liczyłam na to, że to będzie początek lipca. No więc powiem wam, że długo, ale spodziewałam się właśnie czegoś takiego, że ta data będzie odległa. Ale fajnie, powiem wam, że na razie wygląda to naprawdę w porządku, wygląda to naprawdę na razie fajnie, jak najbardziej. Jednakże liczyłam bardziej chyba na pola niż na te zwierzątka. No ale, ale ja na razie jestem na plus, więc na pewno jeszcze zrobię taką, słuchajcie, taki przegląd, taki krok po kroku tego zwiastunu, żeby zobaczyć jeszcze tych smaczków więcej. Tak jak mówiłam, to jest pierwsza reakcja. Więc y, dajcie znać, co wy myślicie, czy, czy jesteście właśnie pozytywnie nastawieni, czy już jesteście negatywnie nastawieni. Dajcie e, znać. Widzimy się w grze dwudziestego drugiego lipca. Ja się z wami żegnam, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Cześć!